Hejka kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przygotowałam dla Was coś, co wszyscy najbardziej lubimy na tym kanale, mianowicie test kosmetyczny, ale nie byle jaki. Zobaczcie, ile mam tutaj produktów i to są nie wszystkie, bo część leży obok mnie i się nie zmieściła mi po prostu do rąk. Mam tutaj nowy korektor z Lovely, płynny róż z Eveline, nowości z Bell, a także z Ingrid, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ale zanim przejdziemy dalej, mam do Was pytanie odnośnie testów. Jakie wolicie? Czy takie właśnie mieszane, jak nagrywam teraz, czy to, co było wcześniej, czyli na przykład test jednego kosmetyku bądź danej serii, bo nie wiem, czy jak szukacie, to interesuje Was tylko ten dany konkretny produkt, czy lubicie właśnie oglądać taki miszmasz. Dajcie znać, bo Wasza opinia jest dla mnie bardzo istotna. A teraz przechodzimy sobie do naszego dzisiejszego testu. Mamy sporo kosmetyków i podejrzewam, że ten film będzie mega długi. A w dobie dzisiejszej prędkości przekazywania informacji nie gra to na moją korzyść. Gdzieś tak mniej więcej na przełomie listopada i grudnia w teorii pojawiły się dwa nowe kosmetyki z Lovely. Był to podkład oraz korektor z serii ogórkowej. Ja już zdążyłam Wam podkład przetestować na moim kanale. Tutaj możecie sobie kliknąć w odnośnik, jeżeli Was on interesuje, ale ciągle nie było dostępnego tego korektora. Nie był on ani dostępny online, ani stacjonarnie. Ja chodziłam, sprawdzałam tak samo na internecie. Nie było. Nul, nic, zero. I wiecie, tak się zastanawiałam, z czego wynika to opóźnienie. Czy tam coś nie wyszło, dlatego nie było tych korektorów od razu dostępnych z tym podkładem, bo zazwyczaj jak wychodzi jakaś seria, no to wychodzi razem, ale dobra. Mamy ten korektor, wzięłam sobie go w odcieniu 2, jego koszt to 20 zł, jest on dostępny w 4 odcieniach. Nazywa się tak samo jak podkład, czyli Fresh and Juicy i według producenta jest to rozświetlający korektor do twarzy z ekstraktem z ogórka o średnim kryciu z możliwością budowania go, zawiera kwas hialuronowy i witaminę E. Tyle na razie wiemy na jego temat. Ja mam dzisiaj skórę idealną do testowania korektora, bo jak możecie zobaczyć, tu pojawił mi się taki nieprzyjaciel, bo akurat jestem przed okresem i coś mi musiało wyskoczyć. A jak żeby inaczej, nie może być za dobrze, nigdy. Ale przekujemy to oczywiście w coś pozytywnego. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to mi się ono bardzo podoba. Tu jest takie matowe. Aplikator jest taki standardowy, nie należy on do największych. Jest po prostu taki typowy, jak w większości korektorów. Zacznijmy sobie może dzisiaj od próby zakrycia tego pryszcza, dlatego nałożę sobie trochę tego produktu na palec, bo wiecie, nie chcę bezpośrednio aplikować go w to miejsce, bo potem mi się to rozniesie i co ja zrobię, ja nie wiem, co to jest tak do końca, więc próbujemy to zakryć, zobaczymy, czy się uda. Ja nie wierzę, nie wzięłam gąbeczki. Rozblendujmy go sobie. Ja to, co zauważyłam, to na pewno fakt, że on bardzo ładnie niweluje zaczerwienienia i to w stopniu serio bardzo dobrym. Jeżeli chodzi o zakrycie tej niedoskonałości, no to niestety nie zakrył jej, zresztą widzicie to teraz na przebitkach, ale ja też uważam, że problemem tutaj nie jest to, że on by sobie z nią w ogóle nie poradził. Problemem jest to, że jest to jednak świeże i on tego nie chwycił i uważam, że żaden korektor by sobie z tym nie poradził. Zobaczymy teraz tu przy skroni, jak on sobie poradzi z zakryciem tego zaczerwienienia, które tu mam. Ono jest trochę starsze niż to, bo to mi się pojawiło dzisiaj. Poradził sobie tak w 90% z zakryciem tego. Zresztą jak możecie teraz zobaczyć na zbliżeniu, różnica jest znacząca, bardzo ładnie sobie poradził z wyrównaniem tego zaczerwienienia.
I też ładnie się wtopił. Sprawdziliśmy sobie to, jak zakrywa on niedoskonałości. Teraz przejdziemy sobie do tej okolicy pod oczami, chociaż producent tutaj na opakowaniu napisał, że jest to korektor do twarzy. Nie ma tutaj nic o okolicy pod oczami, więc może być różnie. Albo on się tutaj sprawdzi, albo się nie sprawdzi. W sumie zawsze jest takie pół na pół, albo coś siądzie, albo nie. Jeżeli chodzi o jego kolor, to mi się on bardzo podoba i on jest też w takiej kremowej konsystencji. Nie jest ona ciężka, wręcz bym powiedziała, że bardzo lekka. I rozprowadźmy go. Jeżeli chodzi o zakrywanie cieni pod oczami, no to nawet dobrze sobie radzi, wiecie. Nie jest to na pewno takie stuprocentowe ich zakrycie, ale jest bardzo ładnie. Ładnie się stapia ze skórą, jeżeli chodzi o jego kolor, bo to czy jest widoczny, czy też nie, to zaraz zobaczycie zresztą też na zbliżeniach. Nie no, kochani, przyznajcie sami, że różnica jest serio obłędna. Tu ten korektor jest nałożony i ta okolica jest tak pięknie wyrównana i zdecydowanie młodziej wygląda niż tutaj. Tutaj to jest jakaś masakra, maszkara, to jest normalnie jakby były dwie różne połowy twarzy. Bardzo mi się podoba efekt tego korektora, serio ładnie wygląda. Jedyne co mnie martwi, że jest on taki dosyć matowy. I jak zobaczycie bliżej, co Wam teraz zresztą pokażę, to widzicie tutaj tak minimalnie w tym miejscu jest widoczna tekstura, ale zobaczymy, jak będziemy nakładać na to inne produkty, jaka będzie różnica, czy będzie tutaj wyglądało coś gorzej. Jak na razie absolutnie nie ma tragedii i bardzo mi się podoba, jak ten korektor wygląda. Nałóżmy go sobie teraz pod to drugie oko, które na nagraniu wyglądało na trochę odklejone w porównaniu do tego, na którym ten korektor był. No od razu jest 100 razy lepiej. Mam nadzieję, że jest ostrość na moją twarz, bo jak nie, to normalnie wywalam ten aparat i koniec. Teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć efekt bez tego korektora oraz z nim. Uważam, że różnica jest znacząca. Dobrze sobie poradził, jeżeli chodzi o zaczerwienienia. Ja jego krycie zaliczę do średnich. Uważam, że przy jeszcze większych cieniach on ich aż tak dobrze nie zakryje. Z moimi poradził sobie w naprawdę bardzo dobrym stopniu, ale jeżeli macie na przykład większe, to nie jest korektor, który zapewni Wam takie pełne krycie, a też, bo stosowałam go wcześniej, nie uważam, że on jest dobry do budowania tak w 100%. Przynajmniej u mnie to się nie sprawdziło. Zostajemy jeszcze na chwilę w temacie oczu, ponieważ mam tutaj taką małą, kompaktową paletkę z Ingrid. Nazywa się ona Eyes Love It, kosztuje 26 zł i ogólnie są dostępne 4 paletki z tej serii. Ja mam numerek 1. Mają być doskonale napigmentowane, poręczne, kompaktowe i można za ich pomocą stworzyć wyrazisty, jak i łagodny makijaż na każdą okazję. W środku mamy takie podstawowe, najbardziej klasyczne cienie, które większość z nas najbardziej lubi używać w swoim codziennym makijażu, czyli są to brązy. Mamy 3 maty oraz jeden błysk. Jest to moim zdaniem taka idealna paletka do podróży. Zacznę sobie od tego najjaśniejszego cienia bazowego, którego nałożę na całą powiekę. Jak możecie zobaczyć, nakłada się on bez problemu. Jego pigmentacja jest taka typowa jak dla takiego cienia. On się troszeczkę w opakowaniu osypuje, więc na to Wam zwracam uwagę.
Ale rozprowadza się go bardzo szybko i bezproblemowo, no i robi to, co ma robić, czyli tworzy nam taką bazę na powiece, przez co mamy teraz idealny start na zaczęcie naszego makijażu. Ale co zauważyłam odnośnie tego korektora z Lovely, zaraz Was wezmę na zbliżenie, to on się zbiera w załamaniach. O proszę, widzicie, co tutaj się podziało? Ale sytuacja na szczęście została już opanowana i teraz nakładam sobie ten bazowy cień na drugą powiekę. Teraz przejdziemy sobie do tego jaśniejszego brązu i będę go nakładała od zewnętrznej strony na moją górną powiekę oraz też po całości na dolną. Zobaczymy, jak te cienie będą się ze sobą łączyć. Jak na razie, jeżeli chodzi o jego pigmentację, to jest ona taka dosyć delikatna. Spróbujemy sobie go dołożyć, ale sam kolor jest przepiękny. To są takie właśnie cienie idealne do takiego codziennego makijażu. Przejdę sobie teraz do najciemniejszego brązu z tej paletki, który wcale aż tak ciemny nie jest. I na oku wychodzi on tak, bym powiedziała, karmelowo. I nałożę go sobie tutaj. I troszeczkę, tak wiecie, odrobinę też na górną powiekę, tak do połowy, jak zazwyczaj to robię w moim makijażu, bo tutaj nie ma co poszaleć, niestety. No ale nie takie było założenie tej paletki, więc to chyba wszyscy rozumiemy. I powiem Wam tak, gdyby ten cień, który teraz sobie blenduję, był troszeczkę bardziej chłodny, to moim zdaniem on tutaj do tej paletki pasowałby zdecydowanie bardziej niż pasuje obecnie, ponieważ ten poprzedni brąz był taki dosyć chłodny, neutralny, a ten wpada w taki dosyć ciepły odcień, no i to sprawia, że jest taka dosyć spora różnica. I ja sobie go po prostu dołożę jeszcze tu na górną powiekę od zewnętrznej strony, żeby to trochę, wiecie, zniwelować. Do błysku z tej paletki być może jeszcze sobie wrócimy. Zobaczymy, czy będzie mi to pasowało do mojej koncepcji, bo teraz chciałabym Wam pokazać pigment z jakiejś nowej kolekcji, która jest dostępna w Biedronce i podobno jest to kolekcja stała i są to nowe produkty, które będą po prostu. I mam tutaj taki sypki pigment. Były dostępne w szafie ogólnie chyba 4 takie pigmenty. Ja zdecydowałam się na odcień Unicorn Dust i jego cena to było 10,99. I on mi się najbardziej spodobał, ponieważ wydaje mi się, że będzie on wyglądał przepięknie na powiece. On ma takie lekko różowo-żółte drobinki. Najpierw nałożymy go sobie na sucho, a jeżeli się nie przyklei, no to wtedy będziemy nakładać go na mokro. Produkt mam już na pędzelku, więc nakładamy go na powiekę. Wiadomo, jest to produkt sypki, dlatego wiadomo, że może się osypywać, więc na to uważajcie. Jest ok, ale uważam, że jestem w stanie z tego cienia sypkiego wycisnąć troszeczkę więcej. Ale widzicie, w miarę rozcierania on niestety się traci, więc jak dla mnie lepiej go nakładać na mokro. Przeszłam do nakładania korektora, żeby mieć tutaj mokrą bazę pod właśnie ten sypki cień. I zobaczymy, czy będzie lepsza ta różnica, czy będzie gorsza, czy będę musiała ten makijaż zmyć i robić od samego początku. Liczę tutaj na większą intensywność. No i proszę. No i chciałam i mam. A jak?
Zdecydowanie bardziej ten błysk jest teraz widoczny. Dobra, trzeba zaznaczyć, że makijaż jest teraz zdecydowanie bardziej różowy niż był, ale musiałam zrobić coś właśnie pod to, żeby to dobrze współgrało właśnie z tym pigmentem, więc sorry, ratowałam to w ten sposób. Niestety jakoś wcześniej nie pomyślałam, że taki błyszczący różowy cień niekoniecznie dobrze będzie wyglądał z ciepłym karmelowym brązem. Sorka za to. Czekajcie, jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłam, nie pomalowałam rzęs. Wracam tu za dosłownie sekundę. Dobra, rzęsy pomalowane, możemy sobie szybko teraz podsumować zarówno paletkę, jak i ten sypki pigment. Jeżeli chodzi o paletkę z Ingrid, jest super do codziennego makijażu, fajnie się te cienie nakładało, nie mam tutaj jakichś większych uwag. Jeżeli chodzi o pigment, lepiej nakładać go na mokro niż na sucho. Teraz przejdziemy sobie do podkładu i mam tu z Ingrid, on się nazywa Flawless Glow. Kosztuje on 40 zł, mamy dostępnych 5 odcieni, ja mam numerek 02 Deluxe Vanilla. Z jednej strony ma on zapewniać matowe wykończenie, a z drugiej dodawać skórze subtelnego rozświetlenia. Ma nawilżającą formułę, która wspaniale wtapia się w skórę, wyrównując koloryt. Efekt, jaki mamy za jego pomocą uzyskać, to delikatne satynowe wykończenie z nutką błysku. Jeżeli chodzi o podkłady tej marki, to jest to chyba mój pierwszy i jeżeli chodzi o jego konsystencję, to jest ona taka standardowa. Nałożymy go sobie na twarz. Jest bardzo kremowy i kolor jest przepiękny i też trzeba mu przyznać, że bardzo ładnie pachnie. Jeżeli chodzi o krycie, raczej bym powiedziała, że jest ono niskie w kierunku maksymalnie średniego, ale nie ma tu absolutnie, jeżeli chodzi o to krycie, jakichś rewelacji. Faktycznie on zapewnia taki dosyć mokry efekt na policzku. Bardzo lekko on też skórę wygładza, z jakimiś większymi niedoskonałościami absolutnie sobie on nie radzi, ponieważ przebijają, nawet ich nie zakrywa, nawet nie było takiej opcji, ale zobaczymy sobie, czy możemy go dołożyć i czy jakoś zwiększy się jego krycie, ale wątpię. No tak jak mówiłam, nie zwiększyło się ono. I też zauważam, że zaczął on trochę ciemnieć, więc prawdopodobnie będę go musiała nałożyć na szyję. Myślę, że on będzie dla mnie ten kolor odpowiedni bardziej latem, jak będę trochę bardziej opalona. On tak tej struktury skóry jakoś szczególnie mocno nie wyrównuje. Uważam, że też jak macie jakieś niedoskonałości, to właśnie przez to, że jest on taki trochę rozświetlający, to są one takie trochę bardziej uwidocznione. Zresztą możecie to teraz zobaczyć na przebitkach, ale póki co naprawdę bardzo ładnie stopił się ze skórą. Nie było tu żadnego problemu z jego aplikacją. Niestety nawet dokładanie go nie podnosi jego krycia, które jest, tak jak mówiłam, maksymalnie średnie, ale bardziej zaliczyłabym go do krycia niskiego. Jak też pewnie teraz widzicie, on się świeci tak dosyć konkretnie. Poza kamerą nałożyłam sobie bronzer, więc teraz możemy przejść do płynnego różu, bo mam tu pewien produkt, który ostatnio jest dosyć viralowy i mowa tu jest o tym płynnym różu z Eveline 4 w 1 Wonder Match. Dokładnie on się nazywa Velour Cheek and Lip. Kosztuje on około 29 zł, są dostępne 3 odcienie, według producenta jest to róż 4 w 1, ma nawilżać, nadawać się do stosowania nie tylko na policzki, ale i na powieki oraz usta. Ja mam go w kolorze 03 i nagrywałam Wam na jego temat shortsa, ale wydaje mi się, że nie wszyscy go widzieli, dlatego też uznałam, że trochę więcej się będę mogła wypowiedzieć właśnie w takim dłuższym filmiku, dlatego też uznałam, że w dzisiejszym teście go sobie sprawdzimy, ale w tamtym shortcie pokazywałam Wam, jak wygląda on na powiekach, na ustach, dlatego jak coś, to do niego Was oczywiście odsyłam. Ten kolorek 03 jest takim pięknym odcieniem różu i ja powiem Wam tak, ten produkt jest dosyć mocno napigmentowany, więc ja bym nie przesadzała też z jego ilością, bo możecie sobie narobić tutaj niepotrzebnego kłopotu. I rozprowadzę go sobie gąbeczką. Możecie rozprowadzać gąbeczką, palcem, pędzlem, czymkolwiek chcecie i cokolwiek Wam odpowiada. I zobaczcie, jak mówiłam, że jest intensywny, to jest intensywny. Widać? Mam nadzieję, że widać, bo kamera na pewno też trochę zjada i uważam, że on w porównaniu do tego różu Znam płynnego, który również bardzo lubię, jest bardziej intensywny. I mi osobiście bardzo ten róż się spodobał. Uważam, że Eveline powinno jeszcze wyjść z bronzerem w takiej samej formie i myślę, że to byłby hit, dlatego ja już czekam. Eveline, proszę to zrobić. Jeżeli jesteście osobami, które lubią bardzo dużo różu na policzkach, to oczywiście bez problemu możecie sobie go dokładać ile tylko chcecie i sobie zamarzycie, spokojnie. Ja nakładam tyle, ile dla mnie to jest odpowiednie i tak on się prezentuje teraz na zbliżeniach, jak możecie zobaczyć. Moim zdaniem kolor jest przepiękny i faktycznie róż się sprawdza świetnie. Teraz wypadałoby się przypudrować, dlatego w tym celu użyjemy sobie pudru z Ingrid. On się nazywa Mineral Silk and Lift, kosztuje 25 zł, jest dostępny w dwóch odcieniach, ja mam 01. Jest to puder z minerałami, który ma wyrównywać i wygładzać skórę, zapewniając świetlisty wygląd. I on, jak możecie zobaczyć, w opakowaniu wygląda na taki lekko żółtawy. Zobaczmy sobie, jak on sobie poradzi z okiełznaniem tego rozświetlenia dosyć mocnego, które mam na tym policzku. Zobaczmy to. Nie no, poradził sobie świetnie, moim zdaniem bardzo ładnie to zahamował. Spadł mi. Mam nadzieję, że się nie rozbił. Przeżył. Lecę teraz z całą resztą twarzy, no i ten efekt jest taki matowo-satynowy, bym powiedziała. Może w niewielkim stopniu się odznacza na nosie, ale tak wiecie, minimalnie. Może za chwilę to będzie wyglądało lepiej, nie będziemy panikować. Teraz na zbliżeniach możecie zobaczyć, jak on wygląda. Bardzo ładnie wygładził, wyrównał pory oraz powstrzymał świecenie. Więc zrobił to, co puder powinien, ale zobaczymy, jak długo się ten efekt utrzyma. Na razie jest wszystko w porządku. Wiecie co? Mało mamy tego rozświetlenia w dniu dzisiejszym, dlatego teraz przejdziemy sobie do użycia jeszcze rozświetlacza. Tu jest akurat taki z Bell. Kosztuje 10,99 i mam go w odcieniu 01. Jest on taki chłodny, lekko różowawy, jak możecie zobaczyć. Zazwyczaj rozświetlacze z Bell są spoko, ale zobaczymy sobie, jak będzie w przypadku tego. O!
Ulala! No jest ładnie. Nie zawiodłam się. Faktycznie on daje taki też efekt tafli. Nie no, przepięknie wygląda. No co tu więcej rzec? I to takim niewielkim kosztem i niewielkim nakładem energii powstało. Cudo. Szczerze Wam powiem, że ten rozświetlacz podoba mi się bardziej niż ten pigment. I nie tworzy on ciemniejszej poświaty. Efekt jest zapewniony. Teraz zresztą możecie zobaczyć to na przebitkach, jak to cudownie wygląda. Ja jestem zachwycona. Teraz przetestujemy sobie powiększający błyszczyk do ust z Bell. Jego cena to 9,99. Zobaczymy sobie oczywiście efekt przed oraz po. Jest to błyszczyk bezbarwny z drobinkami. On ma taki typowy, standardowy aplikator, jak w przypadku większości błyszczyków z Bell. Jeżeli chodzi o jego zapach, to pachnie on przepięknie, tak słodko, cukierkowo, cudowny zapach, bardzo mi się podoba, dlatego też teraz nałóżmy go sobie na usta i zobaczymy, jak mocno on je powiększy. On z tego co kojarzę był dostępny w jednym odcieniu i bardzo przyjemnie się go aplikuje. Ta jego konsystencja jest taka bardziej rzadka niż gęsta. Wiecie co, jestem teraz w trakcie czekania? Zaskakujące, ale tak. I jeżeli chodzi o uczucie, jakie mam w dalszym ciągu na ustach, to czuję taki lekki chłód. Nie jest to nic nieprzyjemnego, raczej powiedziałabym, że jest to bardzo przyjemne, ale jeszcze sobie chwilę poczekam, bo nie widzę jakiejś szczególnie dużej różnicy oraz mega dużego powiększenia. Teraz na przebitkach możecie zobaczyć ten efekt przed oraz po. Uważam, że jest on minimalny. Faktycznie te usta są troszeczkę większe, ale wydaje mi się, że głównie jest to za sprawą tych drobinek niż samego tego mrowienia. Poza kamerą nałożyłam sobie konturówkę na usta, użyłam wyjątkowo dzisiaj tej z Wibo, bo pech chciał, że moja ukochana konturówka z Maybelline się mi skończyła i nie mam już zapasu. Ale dobra, mamy tutaj ostatni produkt, który sobie w dzisiejszym teście sprawdzamy. Jest to taki błyszczyk z kolorem z Bell, z tej kolekcji, która jest dostępna w Biedronce i kosztował on również podobnie jak błyszczyk 9,99. Są ogólnie dostępne 4 odcienie tego błyszczyka i oprócz błyszczyków są też matowe pomadki, ale mnie bardziej zainteresował ten błyszczyk, ponieważ zakochałam się w jego kolorze, który jest cudowny, taki różowawy. Ja bardzo lubię tego typu kolory na moich ustach, dlatego też jak mogłabym przejść obok niego obojętnie. I on już jest troszeczkę gęstszy, ale w dalszym ciągu nie jest aż tak gęsty jak ten z tej limitki, którą testowałam Wam ostatnio. Nie wiem, w którym to było. Dam Wam tu odnośnik, jak coś, to sobie będziecie mogli obejrzeć. Jeżeli chodzi o jego pigment, to jest taki, no w porządku bym powiedziała. Na ustach wygląda bardzo ładnie i idealnie się stapia z tą konturówką. Jest to team, jak możemy zobaczyć, idealny. I wiecie, co jest jeszcze dziwne? W momencie, gdy zrobię coś takiego, Czuję takie mikrodrobinki, które są w tym błyszczyku. Ciekawe uczucie, ale jakoś konkretnie źle to nie wpływa na noszenie tego produktu, bo jak sobie tak siedzę w tym momencie i normalnie do Was gadam, to nie jest on ani jakoś szczególnie lepki, ani też nie jest jakiś niewygodny. Naprawdę bardzo fajnie on wygląda na ustach. Ok, przetestowaliśmy właśnie wszystkie kosmetyki, które przygotowałam dla Was w dzisiejszym teście. Spotkamy się tutaj wieczorem na podsumowaniu, żeby zobaczyć, co się tutaj zmieni. Na razie najbardziej chyba podoba mi się rozświetlacz, podoba mi się też bardzo błyszczyk, no i korektor oczywiście też jest niczego sobie. Zobaczymy, jak to będzie po czasie, dlatego na chwilę obecną się z Wami żegnam. Dla Was to będzie sekunda, ale widzimy się wieczorem. No hejka, witam się z Wami pod wieczór na podsumowaniu. Jak możecie zobaczyć, trochę się wyświeciłam. Błyszczyk praktycznie cały zszedł, dlatego podsumujemy sobie wszystko, co dzisiaj testowaliśmy. Ale zanim to, to ja sobie jeszcze tylko te usta poprawię, bo mnie pogrzeje. To jako, że błyszczyk mam pod ręką, to od niego sobie zaczniemy i powiem Wam tak, ogólnie jestem z niego zadowolona, bo bardzo podoba mi się jego kolor, to jak wygląda na ustach, jak się prezentuje, ale jest to taki typowy błyszczyk, najzwyklejszy. Po prostu jak coś zjecie, no to musicie sobie go potem poprawić, bo on Wam zejdzie, będzie się odbijał. Standard. Do tej pory ciekawią mnie te drobinki, ta jego faktura, struktura, która jest, bo nie jestem w stanie tego rozgryźć, po co to? To nie przeszkadza jakoś szczególnie w jego użytkowaniu, bo jest on komfortowy, też te usta się nie kleją, ale tak jak mówię, trwałość jest tutaj standardowa, jest to taki po prostu zwykły, najzwyklejszy błyszczyk w bardzo ładnym odcieniu. W porządku jest też ten błyszczyk z Bell, przeźroczysty, lekko powiększający usta. On faktycznie daje taki efekt lekkiego chłodzenia i bardziej bym powiedziała niż takie wizualne, jest to optyczne powiększenie tych ust. Jest on bezbarwny i ma bardzo ładne drobinki, które pięknie się mienią na ustach. Uważam, że nałożony solo wygląda bardzo ładnie. Nie skleja też ust, ładnie na nich wygląda. Uważam, że jest to po prostu spoko błyszczyk, jak najbardziej. Jeżeli szukacie, jeżeli lubicie bezbarwne, to możecie się nim zainteresować. Tylko tak jak mówię, nie spodziewajcie się tutaj jakiegoś ekstra mega powiększenia. Dobra, jak już jesteśmy przy Bell, to lećmy z Bell. Teraz czas na omówienie pigmentu. Z jednej strony jestem z niego bardzo zadowolona, a z drugiej strony tak nie do końca. Już Wam powiem, o co dokładnie mi chodzi. On się bardzo ładnie błyszczy w opakowaniu, a w momencie, kiedy nakładałam go na powieki, no to z tej perspektywy wygląda, jakbym miała po prostu nałożony taki biały, zwykły cień na powiekę. I tyle. Nie widać tego błysku, a w przypadku właśnie pigmentów z Bell często je bardzo lubiłam dlatego, że one się przepięknie błyszczały i nadawały takiego właśnie taflowego, pięknego efektu. Tu ten efekt jest taki bardzo malutki, z daleka prawie że niewidoczny, z bliska jest oczywiście lepiej, ale też jak nakładacie go na suchą powiekę, no to macie tu efekt tylko takich drobinek lekko osadzonych na waszej powiece. W momencie, gdy chcecie zrobić już coś mocniejszego, tak jak w W przypadku dnia dzisiejszego zrobiłam ja, to musicie go nałożyć na coś mokrego, czy to na bazę, bądź na korektor. Jednak na sucho jest z niego troszeczkę ciężej coś więcej wyciągnąć. I tego akurat pigmentu nie kupiłabym po raz kolejny, ale zdecydowanie lepszy błysk od tego pigmentu ma rozświetlacz, który błyszczy się po prostu niesamowicie. Jego kupiłabym po raz kolejny. Jest świetny, nie dość, że tani, daje piękny efekt tafli, nie robi ciemniejszej poświaty, no czego chcieć więcej, błyszczy się po prostu przepięknie i uważam, że gdybym go użyła na górną powiekę, to ten efekt błysku byłby znacznie lepszy niż po tym pigmencie. Jedyne co, to może on się nie sprawdzić dla osób, które nie lubią takiego chłodnego odcienia rozświetlacza. Omówmy sobie teraz ten płynny róż z Eveline. Ja uważam, że jest to produkt z bardzo dużym i fajnym potencjałem. Mamy tu kilka zastosowań, możemy sobie go stopniować od ilości mniejszej do większej, w zależności od tego, co lubimy. Ja oprócz tego, że używałam go standardowo na policzki, stosowałam go również jako cień do powiek i w tym celu polecam Wam po nałożeniu go na powieki przypudrować go albo nałożyć jakiś transparentny cień, bądź jakiś cień w podobnym odcieniu, ponieważ on będzie miał tendencję do zbierania się w załamaniach. I to jest uwaga numer 1 ode mnie, a teraz będzie też uwaga numer 2 dotycząca tego, jak nakładacie go sobie jako pomadkę na usta. I w tym przypadku ja polecam nie nakładać go bezpośrednio przez aplikator i rozsmarowywać jak zwykłą pomadkę. Polecam nałożyć sobie troszeczkę właśnie tego produktu na usta i sobie rozklepać go palcem. Wtedy będzie to naprawdę bardzo ładnie wyglądało i też jako pomadka sprawdzi się on fajnie. Teraz omówimy sobie kosmetyki marki Ingrid i zaczniemy od paletki, która jest naprawdę w porządku. Ma fajną pigmentację, nadaje się idealnie do takiego codziennego makijażu, do wzięcia sobie ją też w podróż, bo jest bardzo kompaktowa. Cienie się bardzo ładnie nakładają, ładnie się ze sobą łączą, lekko się osypują, ale nie uważam tego za jakiś szczególny minus. Pogadajmy teraz chwilę o tym pudrze, bo ja uważam, że jest to dobry produkt. Może to nie jest najlepszy puder, jaki w moim życiu miałam, ale też nie jest on najgorszy. Bardzo ładnie wyrównuje strukturę skóry, matuje, zapewniając taki satynowy efekt. To nie jest taki efekt topornego matu, bardzo ładnie to wygląda na skórze. Wiadomo, ja mam cerę taką, a nie inną, która wymaga przypudrowania w ciągu dnia, bo się po prostu dosyć szybko wyświecam. I tak też jest w przypadku tego produktu. Gdybym musiała, gdyby to był normalny dzień, to oczywiście, żebym się w ciągu dnia przypudrowała, żeby to świecenie troszeczkę zahamować, ale jeżeli chodzi o połączenie z innymi produktami, to nie mam tu uwag, bo wszystko bardzo ładnie się ze sobą połączyło. Wiadomo, że pory są troszeczkę bardziej podkreślone niż były rano, ale sam puder w dalszym ciągu nie odznacza się na twarzy, co mi się bardzo podoba, ponieważ nie lubię takich produktów, które jest widać po czasie, bo się na przykład coś tutaj zważyło, bądź po prostu mają taką swoją osobistą teksturę, która jest po prostu na twarzy widoczna, bo wiemy dobrze, że zdarzają się takie produkty. Podkład również jest produktem w porządku. Ja mam do niego takie nastawienie pół na pół, bo z jednej strony uważam, że bardzo fajnie sobie w dniu dzisiejszym poradził, Ale z drugiej strony uważam, że czegoś mu trochę brakuje. Tak do końca ja nie wiem, co to może być, bo tak oceniłabym go normalnie na taką trójkę z plusem, czwórkę z minusem, bo faktycznie, tak jak mówił producent, jest to produkt rozświetlający i też uważam, że po czasie to świecenie nie jest takie brzydkie, bo w niektórych przypadkach, na przykład podkładów, które tutaj testowałam, to jak się wyświeciłam, to wyglądałam moim zdaniem bardzo, bardzo niekorzystnie, a w przypadku tego podkładu to wyświecenie jest takie, że ono jest, ale nie jest ono takie nieładne. Jest to produkt, którym nie zakryjecie sobie jakichś większych niedoskonałości. Ja uważam, że jego krycie jest niskie w stronę maksymalnie średniego, możecie sobie go dokładać, ale też tego krycia jakoś mocno nie zbudujecie. Jest to fajny podkład na co dzień, ponieważ jest on lekki, komfortowy, bardzo dobrze się go nosi. To tyle na jego temat. Dajcie znać, czy go używaliście i jak się on u Was sprawdził. No i najlepsze zostawiłam na koniec. Mowa jest tu oczywiście o tym korektorze z Lovely. Gdybym miała powiedzieć, który produkt z tej serii mi się bardziej podobał, czy był to podkład, czy był to korektor, to miałabym w tym momencie problem, ponieważ oba te produkty mi się bardzo podobają. Korektor moim zdaniem sobie poradził w dniu dzisiejszym świetnie i rewelacyjnie. Nadaje się on zarówno na niedoskonałości, bo bardzo dobrze sobie poradził z zakryciem, zwłaszcza tych trochę starszych, bo z tymi świeżymi no to radzi sobie troszeczkę gorzej, ale to żaden korektor moim zdaniem by sobie nie poradził. I też super nadaje się na te okolice pod oczami. Ma lekką formułę, jest bardzo komfortowy, bezproblemowo się go aplikuje. No czego chcieć więcej? Jednak uważam, że ma on jeden minus i on się tyczy tej możliwości budowania jego krycia. Fakt. Może jeżeli chodzi o niedoskonałości na twarzy, spoko, lekko podniesiecie, ale jeżeli chcecie sobie go dokładać pod okiem, to radzę tego nie robić, bo ja sobie testowałam go na wszelaki różny sposób, stosowałam go z różnymi pudrami, z różnymi podkładami, nakładałam go w jednej warstwie, nakładałam go w kilku warstwach i przy kilku warstwach nałożonych na moją okolicę pod okiem, no to ma on tendencję do niewyglądania za ciekawie, więc lepiej nałożyć jedną warstwę i się cieszyć, że korektor ładnie wygląda, niż się denerwować, że po prostu przy większej ilości, gdy chcieliśmy zbudować większe krycie, nie wygląda on za dobrze. I to jest taka jedyna uwaga, którą do niego mam. I to by było wszystko w naszym dzisiejszym teście. Mam nadzieję, że przyjemnie się Wam ten filmik oglądało. Możecie dać mi znać w komentarzach, który kosmetyk z dzisiejszego filmu podobał Wam się najbardziej. A my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, do następnego razu. Pa! Mua.